Cześć, z tej strony ryudokai i dzisiaj w przeciwieństwie do recenzji mam dla Was unboxing. Unboxing edycji kolekcjonerskiej gry The Legend of Zelda Link's Awakening. Przejdźmy więc do samego meritum, czyli do rozpakowania, ale najpierw troszkę może o samym pudełku, gdzie na przodzie widzimy sławną grafikę już ze wszystkich preorderów i tak dalej. Ktoś mógłby się przyczepić i powiedzieć, że pudełko wygląda jak bombonierka. O, jakie ładne z tyłu. Zobaczcie. Ale to są już naprawdę takie czepialstwo moim zdaniem. Otwórzmy i zobaczmy, co mamy w środku. W środku, nawet w środku jest nawet też rysunek, czyli łączy się to, co jest z tyłem. Fajnie. W środku mamy tak, standardowo grę. No, gra jak to gra na Switch. Nintendo Switcha wcale nie jest jakimś wielkim, bo jest dłoń do porównania, że zawsze te pudełeczka są malutkie. Ale co jest najważniejsze, to jest to właśnie ten steelbook w kształcie pierwszego Game Boya. Jest bardzo fajnie wykonany, ponieważ przyciski są wytłoczone. Mamy wrażenie, jakbyśmy rzeczywiście mogli klikać tutaj i grać sobie na tym steelbooku. Z tyłu też jest nalepka, wytłoczenie, czy nie wiem jak to nazwać. Karta w środku z niby włożoną grą, nawet klapka na baterię jest chropowata. A w środku? W środku mamy grafiki z oryginalnej Legend of Zelda na Game Boya. Bardzo ciekawe, bardzo ładnie to wygląda. Jest bardzo taki starannie wykonany i ładnie zasili moją kolekcję steelbooków. I w środku jest jeszcze oczywiście artbook. Artbook, o, nie mam coś go wyciągnąć, który też jest prześlicznie wykonany. Wszelkie takie zdobienia u góry, na dole. Z tyłu tak samo. Twarda oprawa. Ma bardzo fajny format, ponieważ taki albumowy i nie jest on ani za duży, ani za mały. Taki bardzo kompaktowy, a jednocześnie bardzo ładnie się prezentuje i nie wygląda tak kiczowato. W środku zobaczmy tych parę grafik, żeby wam też nie spoilerować, ale przejdźmy na przykład o tutaj. No bardzo ładnie jest to wykonane. Potwory tutaj widzimy, no troszkę się światło źle odbija. O, tak będzie lepiej. Jeszcze może za dwie kartki.
Znowuż ciemno, coś znowuż. O, tutaj na przykład sam widok samej gry też bardzo ładnie. Jak więc oceniłbym całą edycję kolekcjonerską? Myślę, że za cenę standardowej gry, która w polskich sklepach wynosi około 280 paru złotych na dniu premiery, zapłacić troszkę więcej i dołożyć do edycji kolekcjonerskiej zdecydowanie warto. Switch ma to do siebie właśnie, że Nintendo jeszcze nie zdziera na tych kolekcjonerkach. Są one skromne, ale wykonane zawsze rzetelnie. Dzięki za uwagę zatem.